Odeskie zoo daje schronienie zwierzętom z terenów objętych działaniami wojennymi. Te lwy zostały uratowane z ogrodu zoologicznego w Charkowie, miasta we wschodniej Ukrainie, które jest ostrzeliwane od początku wojny.
Они были постоянно под огнем, и очень сильно пострадал сам зоопарк, и э, погибли животные, и погибли сотрудники.
Zoo było stale pod ostrzałem i mocno ucierpiało. Ginęły zwierzęta, a także pracownicy. To było bardzo tragiczne. Dlatego dyrektor odeskiego zoo i jego zastępca załadowali dwie klatki do furgonetki i pojechali do Charkowa, by uratować lwy. W porównaniu z Charkowem Odessa była dotąd stosunkowo bezpieczna. Miasto zostało ostrzelane rakietami, ale nie doświadczyło podobnego natężenia walk.
At the beginning of the war, the zoo closed, like most institutions in Ukraine did.
Na początku wojny odeskie zoo zostało zamknięte, podobnie jak większość instytucji w Ukrainie.
But after a month, they decided to reopen to the public.
Jednak po miesiącu zdecydowano się ponownie je otworzyć. I ludzie korzystają z tej oferty. Wewnątrz jest prawie tak, jakby na zewnątrz nie było wojny.
Детей надо выгуливать, зверей кормить надо.
Coś przecież musi działać. Trzeba od czasu do czasu wyprowadzić dzieci z domu, trzeba nakarmić zwierzęta.
Вот мы пришли детей выгулять и в поддержку животным, посмотреть на новых питомцев, которых привезли из Харькова.
Przyjechaliśmy tu, żeby wesprzeć to zoo i zobaczyć nowe zwierzaki z Charkowa. Zoo przygarnęło nie tylko drapieżniki z innych ogrodów zoologicznych. W bocznym budynku tymczasowe schronienie znalazły setki królików, chomików i świnek morskich. Już w pierwszych dniach wojny zoo poinformowało mieszkańców, że zaopiekuje się ich pupilami. Ludzie znaleźli się w impasie.
Женщины с детьми, с чемоданами, они не могут еще там с собой вести клетку с попугаем.
Wyobraźmy sobie, że kobieta ucieka z miasta z dziećmi i walizkami. Nie ma możliwości, aby zabrała ze sobą papugę.
И чтобы снять с них эту проблему неразрешимую, э, мы пошли на такой шаг, чтобы принимать этих животных.
Dlatego postanowiliśmy zaoferować mieszkańcom pomoc w podjęciu tej trudnej decyzji i przygarnąć ich zwierzęta. Zoo położone w samym sercu Odessy to instytucja z misją. Dyrektor Beliakow jest znaną osobą publiczną.
Во время войны эта роль возрастает, возрастает, потому что э, кроме того, что мы должны сохранить самих животных, мы должны еще и сохранить хорошее настроение наших горожан.
W czasie wojny rola zoo w społeczeństwie jest jeszcze większa. Musimy nie tylko dbać o nasze zwierzęta, ale także dać coś pozytywnego naszym mieszkańcom. A zwiedzający są zachwyceni. Kiedy tuż po ponownym otwarciu zoo urodziło się cielątko, szybko wybrali dla niego imię. Stworzenie zostało nazwane Javelina na cześć pocisków Javelin, które odgrywają kluczową rolę w obronie kraju.